Pucują się tylko gdy masz szmal, gdy masz fame, wtedy chcą cię znać. Z tobą być, koło ciebie stać, życie twoje skraść. Ale kiedy sięgasz dna, nie ma ich, zostajesz sam. Dalej iść trzeba, brat, wierzyć, kochać, trwać. To nie jest tak, sam zobaczysz. To nie jest tak. Przyjaźń na raty, to nie jest tak. Nie unikniesz zdrady, to właśnie tak. Życie nieraz cię wystawi, wystawi na straty, wystawi na zdrady. Zostawi w potrzebie, nikogo tu nie będzie. Ja wiem, że po pierwsze chcesz czuć się tu bezpiecznie, lecz nie tak to będzie. Życie bywa kurewskie, ryzykowna gra, gra, w którą musisz grać, grać. I oszuka cię nie raz, nie raz, i zawiedzie cię nie raz, nie dwa. I uderzy w twarz, twarz, i zabierze to, co masz, co masz. Człowiek jest jak zwierzę, gdy go ranisz kolejny raz.
W życiu były te upadki i wzloty. Życie pokazało głębokie lochy. Wtedy brakowało pieprzonej floty. Wiem, co mówię, nie rób ze mnie idioty. Noce zimne na dworze, albo znowu obudzenie się w norze. Kiedy nie ma tu nikogo przy tobie, nie ma tu nikogo, kto ci pomoże. Teraz z tobą robią sobie zdjęcia i przeraża ciebie cała ta histeria. Żebyś tylko nie oszalał, pamiętaj, bo to, że się udało, to loteria.
Pucują się tylko gdy masz szmal, gdy masz fame, wtedy chcą cię znać. Z tobą być, koło ciebie stać, życie twoje skraść. Ale kiedy sięgasz dna, nie ma ich, zostajesz sam. Dalej iść trzeba, brat, wierzyć, kochać, trwać. To nie jest tak, sam zobaczysz. To nie jest tak. Przyjaźń na raty, to nie jest tak. Nie unikniesz zdrady, to właśnie tak. Życie nieraz cię wystawi.